Zacznijmy od oklasków. Szymon Hołownia jest dzisiaj naszym gościem.
Dzień dobry.
Powitał siebie gromkimi brawami. Cieszę się.
Nie, to ciebie, Aniu, oczywiście. Mm.
A szykuje się naprawdę interesująca rozmowa. Dobrze, słuchaj, wydałeś książkę o świętych, co jest oczywiście szalenie zaskakujące, <laughs> niesamowicie szokujące.
Tak. Prawda? Szokujące, sam się. Dlatego zostałem zaproszony do telewizji Trwam i to, to bardzo sobie cenię.
Tak.
Zawsze oglądam Państwa audycje. Bardzo, bardzo ciekawa, właśnie polecająca, proszę Państwa, dobre książki rzeczowe, katolickie. Bardzo, bardzo mi się podoba.
I takich gości lubimy.
Tak, tak.
Dobra. Słuchaj, tak z tymi świętymi, no, jak to się mówi, przed wejściem na antenę rozmawialiśmy chwilę i powiedziałam ci, że to spotkanie z tobą dla mnie osobiście jest interesujące, dlatego że zapomniałam trochę o tych wszystkich świętych, chociaż jestem ochrzczoną i katoliczką, że tak powiem, z domu. Trochę ci święci zostali wyparci z mojego <laughs> życia, tak jakoś się zdarzyło. Ale wiesz, jak sobie tak o nich czytałam, kurczę, te wszystkie kosteczki, te wszystkie relikwie, te nasączone krwią bandaże, te... To jednak budzi jakiś taki mój opór, no.
Wiesz co, bo to się na tym nie można skupiać. No jeżeli, jeżeli kult świętych sprowadzi się do relikwii, znaczy kult świętych, no powiedzmy sobie taki techniczny termin, no to można bardzo łatwo przegiąć.
No.
Dla mnie nie ma z tym, że w ogóle jakby no, ma się relikwie, tak? Albo jakoś tam się z nimi przebywa, z tymi relikwiami. Nie jest nic dziwnego, bo, bo jesteśmy ludźmi, bo mamy zmysły, bo potrzebujemy mieć jakąś pamiątkę po kimś, jakieś wspomnienie po kimś, tak jak zdjęcie bliskiej osoby, wiesz, but idola, kartkę, którą ktoś bliski nam wysłał.
Mhm.
To są rzeczy, które budzą naszą pamięć. W nich nie ma magicznej mocy samej w sobie. Natomiast one nam mają przypominać, mają nas ukierunkowywać na, na myślenie o tej osobie.
Mhm.
Natomiast ze świętymi to generalnie jest tak, że wiesz, wykonano bardzo ciężką pracę przez lata, żeby ich wykastrować, żeby ich pozbawić emocji, odczłowieczyć i przekonać ludzi, że świętość to jest angelizacja, tak? To znaczy, to nie jest pełnia człowieczeństwa, tylko to jest wydobycie się człowieka, czy, czy człowieka z człowieczeństwa, tak?
Poza człowieka.
I taki drugiej kategorii aniołem się stajesz, tak? To jest kompletnie nieprawda.
No, twoja książka świadczy o tym, że nawet wręcz przeciwnie. Nie, nieźle tutaj mają e, e, po prostu życiorysy skomplikowane ci twoi święci.
No, że, że wiesz, to czasami była naprawdę masakra.
<laughs> Droga kręta.
Jeden był złodziejem, pani zajmowała się współżyciem płciowym, wiesz, już nie nawet dla nie pieniędzy, tylko dla sportu.
Tak.
To znaczy, to nawet no, trzeba powiedzieć, że to w ogóle jest ciekawy przypadek, tu mówię o, o świętej Marii Egipskiej, że y, zrobiono z jej życiorysu z kolei coś, taką drugą rzecz, którą z życiorysami świętych często hagiografia robiła, to znaczy ulepiono taki moralitet, tak? To znaczy była zła, a później była dobra, jak w takim, wiesz, filmie sensacyjnym, prawda?
Była zła, a potem stała się bardzo dobra.
Zły bohater nagle się nawraca. Albo w komedii romantycznej, wiesz, straszna wiedźma staje się jakimś dobrym pod wpływem miłości i coś tam. I jeszcze dodatkowo w przypadku Marii Egipskiej i w ogóle tych wszystkich świętych, którzy mieli coś tam z seksem, No to się robiło z tego takie, wiesz, katolickie pięćdziesiąt twarzy Greya, nie? Że, że, że będziemy oglądać, jak oni tam dzień i noc bez ustanku, dzień i noc bez ustanku i będziemy się tak nacierać się będziemy tym złem, tak.
A zdrowie mieli, no.
Wiesz, sycić, ale robimy to legalnie, tak? Bo robimy to z obrzydzeniem, ale se tam popatrzymy z obrzydzeniem, co oni tam robili, no żeby później jeszcze tym bardziej to nawrócenie było dla nas e, imponujące, więc e, generalnie ze świętych albo robiono maszynki e, takie do, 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 do grzesznego zachowania, do nauki grzesznego zachowania, e, albo wypychano w ogóle świadomość tego, że byli ludźmi, z, czy są ludźmi z, z, z myślenia.
I jeszcze jedno z nimi zrobiono. Zrobiono z nich maszynki do załatwiania spraw.
Tak, świętomat.
Ja na przykład właśnie załatwiam wiele różnych spraw ze świętą Ritą, patronką spraw beznadziejnych.
Wiesz, to jest akurat fajne, bo, bo, bo to jest akurat znak dwóch rzeczy. Po pierwsze jest to znak przypominający nam o tym, że ci święci są i że są częścią naszego systemu, ekosystemu wiary.
Mhm.
No bo my wierzymy, że Kościół składa się z trzech części, tak? Jest Kościół tu na ziemi, jest Kościół w czyśćcu, jest Kościół, ale to jest nadal Kościół, to są moi znajomi z Kościoła, wiesz, święci, yy, którzy już są w niebie. Yy, oni chcą pomagać, oni chcą jakby, wiesz, dawać turbo doładowanie naszej modlitwie, bo są w miejscu, gdzie mogą to zrobić i mają już możliwości, żeby to zrobić. Oni chcą pomagać, a oni są też znakiem, że Bóg pomaga, że Bóg działa, bo mamy od paru dziesięciu, mam wrażenie, lat Boga, który opowiadają nam Boga. Bóg, Bóg mówi, cały czas coś mówi, że to trzeba zrobić tak, że to trzeba zrobić tak. Natomiast oni nam pokazują, że Bóg działa, że Bóg bardzo autentycznie wchodzi w życie człowieka i coś zmienia. Ja też mam swoich ulubionych świętych do załatwiania spraw. Jak proszę świętego Spirydona, piszę o nim w tej książce, tak, czy świętego Szarbela, czy, czy, czy nie wiem, świętą Urszulę Leduchowską, czy świętą Teresę Wielką, ale o skuteczności świętej Rity też słyszałem.
Tak.
Już nawet takie fankluby, wiesz, że czasami komuś mówisz, ej, a to jest fajny święty. Nie, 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 ja tylko do świętej Rity, wiesz, jakby święta Rita miała focha strzelić tak, że ją zdradzasz yy, modlitewnie na przykład ze świętym Antonim.
No właśnie. Ale swoją drogą ci twoi święci troszeczkę się wykluczają w tym załatwianiu spraw, no bo jeśli postawisz obok siebie świętego Rocha, do którego się modlisz, żeby żaden myśliwy w sarenkę nie strzelił z ambony, a z drugiej strony świętego Huberta, patrona myśliwych, to który wygrywa w tym pojedynku?
No. Tak. Jezus, a właśnie to, to przepraszam, przepraszam, ale to może dobrze, bo należy, należy to po prostu jeszcze właśnie telepnąć łyżką o spodek, żeby zabrzmiało.
Wz- wzburzyłeś się. To jest. Ale wiesz, że ja cię prowokuję.
Święty, wiem, wiem, święty Hubert zrezygnował z polowań.
No.
Świętemu Hubertowi objawił się y, jeleń z krzyżem na tym, na tym i, i powiedział, żeby...
To oni są wszyscy...
I, i koniec było po prostu, nie było żadnych polowań. On już nigdy później zwierzęcia nie skrzywdził i zrobili go patronem od polowań.
No to właśnie. I to jest też moje kolejne pytanie.
No.
Kto zarządza tym po prostu, że ten będzie od polowań, a ten od bolącego zęba i że jakim cudem na przykład, o tutaj ten Józef z Kupertynu, który był nieczytaty i niepismaty, został patronem studentów i uczniów.
No. Raczej. No, a ponieważ latał, miał dar lewitacji i obijał się o różne kąty, to został jeszcze patronem lotników.
No to kto to wymyśla, no? No to w ogóle kto to decyduje?
E, więc, a czy wiesz, to generalnie Generalnie to było tak, że w średniowieczu e, było tak, że Kościół to było zupełnie coś innego niż jest dzisiaj, tak?
Kto to, to, to Co chodzi?
Zawsze taki mini wykładzik zrobię. Kościół było coś innego niż jest dzisiaj, bo Kościół to było miejsce świadczenia usług religijnych, które proboszcz danego miejsca, szef danego miejsca wynajmował w cudzysłowie poszczególnym księżom i każdy z nich miał swój ołtarz.
Bardzo proszę. Mhm.
I każdy z tych ołtarzy był na przykład tego świętego, tamtego świętego, świętego Rocha, świętego tego, świętego tego.
Alright. Tak.
I y, zwykle trzeba było zrobić tak, żeby to był patron jakiegoś cechu albo jakiejś grupy ludzi, bo oni wtedy przynosili świeczki, utrzymywali tego księdza, y, dawali mu całe utrzymanie, y, to, to był jego ołtarz i on świadczył usługi jakby religijne przy tym ołtarzu, tak? No więc wymyślano, wiesz, że to będzie patron od wyprawiaczy skór, ten będzie jelitników, ten będzie... Tak, był nawet patron, ja sprawdzałem, że jest taki, co, co jelitami się zajmują, tam wyprawiają z tych zwierząt, patron fryzjerów, golarzy, w ogóle tego czy tamtego, więc stąd też poszła jakby cała ta mega, mega specjalizacja, no, która jest też oczywiście miejscami śmieszna.
Jelitniku.
Oczywiście każdemu wolno, jelitnikowi, jeżeli istnieje, też wolno się modlić, tak, do, do, do jakiegoś świętego, choć akurat nie mam specjalnego przekonania, że świętym jakoś specjalnie na sercu leży teraz wyprawianie zwierzęcych jelit, ale to mogę się mylić.
No tak. Właśnie, nigdy nie wiadomo. A powiedz, czym się tak, bo to bardzo ładnie we wstępie piszesz, ale nie będziemy tego czytać teraz na głos. Chciałabym, żebyś to sobie streścił swoimi słowami, opowiedział, jak to w szkole mówiono.
Szkoda.
Powiedz teraz swoimi słowami. Czym się różnią święci wschodu od świętych zachodu? Bo oni się bardzo różnią. Bardzo mi się to podoba, co piszesz.
Znaczy to, to jest moja amatorska obserwacja. Ja nie wiem, czy, czy, czy może jakiś dyskus, dyskurs trzeba by było wzbudzić na ten temat.
No.
Jak pisałem, bo piszę i o świętych Zachodu, i o świętych Wschodu. Ja mam sobie kawałek prawosławnej duszy, kawałek katolickiej.
W końcu jesteś z Podlasia, człowieku.
A, no jasne. Więc, więc czasami to jest zresztą zabawne, bo jak w ramach różnego hejtu, oprócz tego, że mi na przykład pani, pan jeden mi napisał, że Hołownia wygląda jak czopek ostatnio, bardzo mnie to wzruszyło, to dostałem też taką informację, że ponieważ jestem Białorusinem i jestem prawosławny, no właśnie czopek właśnie, co?
Z... Ale w ogóle gdzie?
Wyobrażasz sobie?
Ale jaki duży, <laughs> że tak powiem.
Wiesz co, Marcin Prokop tu u ciebie był i zaraz by ta rozmowa poszła dalej w tym kierunku, prawda?
Naprawdę. No właśnie, wiesz, właśnie, właśnie. Ale zostawmy, na szczęście jesteśmy teraz właśnie w innych rejestrach.
Po prostu big czopek, tak, tak.
No, od, od czopka abstrahując.
Tak jest, no więc, ale o czym to ja mówiłem? A, właśnie. Więc y, pani mi pisała, że jestem Białorusinem i prawosławnym, w ogóle powinien wyjechać na Ukrainę, ale nie wiem dlaczego, jak jestem Białorusinem, nieważne. W każdym razie, y, aha, i że zostawiłem prawosławie jako moją religię, tak? I, i, i teraz w związku z powyższym ta inklinacja do tych świętych, to takie tam różne historie wesołe. W każdym razie y, z tymi świętymi wschodnimi jest tak, że oni tak naprawdę rozkręcają się blisko śmierci lub po śmierci, natomiast nasi, czyli ci zachodni, jakby za życia mają swoje apogeum działalności, tak?
Mhm.
Czyli to, to jest w ogóle w zachodnim chrześcijaństwie bardziej się, mam wrażenie, kanonizuje za dokonania, za decyzje, za czyny i tak dalej.
Mhm.
Natomiast model wschodniego świętego to jest taki bardziej mistrz z klasztoru Shaolin, tak? O którym nikt za życia nie słyszy, on tam siedzi sobie całe życie, ćwiczy różne figury Aż w pewnym momencie robi hadzia tak, że po prostu przychodzi do niego tłum ludzi, którzy wcale nie potrzebują, on nie potrzebuje żadnej reklamy, tylko po prostu oni się zbiegają, bo się cuda zaczynają dziać, tak?
Mhm.
I ci święci wschodni, oni tak naprawdę być może jakichś wielkich rzeczy nie zrobili za życia, nie mamy jakichś sensacyjnych historii do opowiedzenia, natomiast za, na, zaczynają być takimi orędownikami, takimi wspieraczami, jak święty Szarbel choćby, on też z tej wschodniej tradycji wychodzi, ale jak on daje czadu, wiesz, jak on daje czadu, jakie on rzeczy potrafi ludziom wyprosić, więc coś takiego, coś takiego jest, że, że, że ta świętość ich tutaj na ziemi jest bardziej skupiona na, na tym, na czym byli skupieni ojcowie pustyni.
Podobno bardzo modny obecnie.
W ogóle generalnie pustelnicy, którzy szli czasami na słupy, tak jak mój patron Szymon, tak, czy na drzewo, ale bardziej pracuję nad sobą, przerabiam Ewangelię na sobie i nagle ona zaczyna działać i, i widzimy tego owoce, a nie idę i głoszę, wiesz, sto pięćdziesiąt różnych kazań na ten temat, nie?
Że tak powiem, bardziej wsobnie. Mhm. Okej. W ten sposób, rozumiem.
Czy coś.
A powiedz, a księża to ciebie lubią, czy ty im zabierasz chleb?
Znaczy, jedni mnie lubią, inni nie, no to też ja nie jestem specjalnie chyba, nie wiem, batonem albo na przykład, nie wiem, samochodem albo czymś, żeby mnie lubić lub nie.
Mhm.
Wszyscy mieli mnie lubić, nie lubią mnie niektórzy, a niektórzy mnie lubią. No, ja bardzo lubię dostać taki hejt od księży niektórych, bo jak już ksiądz mi pisze hejt, to zawsze tam wyzywa od najgorszych, od, już tam nie od czopków, ale generalnie, że już w ogóle, no już taki wypierdek intelektualny, że już się gorzej nie dało i duchowo kuleje i w ogóle bez sensu i, i pochodzenie niepewne i, i bałwan, i kretyn, i po prostu palant i na końcu z modlitwą.
To najgorsze w Polsce.
<laughs> Takie, prawda? No więc myślałem, że też ty kurka wodna.
Ta...
Ale, ale są tacy księża, którzy, z którymi mam bardzo dobry kontakt, którzy przecież ja też i występuję w kościołach i mówię rekolekcje i no jest i tak, i tak. No ludzie są różni. Ja też nie każdemu muszę się podobać. To jest fajne w tym kościele, że wiesz, że mieści się i Tomek Terlikowski, ja się mieszczę, i Cejrowski się mieści, i Tygodnik Powszechny się mieści.
Właśnie, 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 bo to jest takie pytanie, bo gdzieś w którymś momencie mówisz o tym, że w domu ojca jest miejsce dla wszystkich, ale ta...
No. Jak Tomek mówi, że seksem trzeba walczyć, wiesz, z, z tym, z islamizacją.
z islamizacją. Widziałam dzisiaj właśnie taki tekst.
Wow, wiesz, bo podoba mi się, to, to jest w ogóle...
Wiele osób to podchwyciło już dość żwawo. To jest chyba jeden z najbardziej jego takich lubianych postulatów.
Ja myślę, że tak, że wielu ludzi jakby poszło, to jakby czynem uczcijmy, prawda? I to też jest, to też jest ciekawe takie, wiesz, napięcie między tym, bo do tej pory no jednak o seksualności mówiło się w ten komunikat, a się z, z kościoła, znaczy czy generalnie tak mówiło się, że z kościoła wypływa taki komunikat, tak?
Raczej tak
Że jak to opowiadał jeden z moich znajomych, już nie powiem z jakiego zakonu, <clears throat> jak był wykład pewnego młodego, znaczy no nie młodego, ale bardzo zdolnego teologa i kapłana do młodzieży i żeby tam młodzież się nie dotykała w różnych miejscach i różne rzeczy, to on krzyczał: młodzieży, wolą w gruczoł, wolą w gruczoł! I tak, i nakazywał im, żeby oni tam wolą w gruczoł, a tutaj okazuje się, że jakby no gruczoł też może czemuś służyć dobremu, alleluja.
wolą w gruczoł.
Nie, Tomek jest generalnie człowiekiem specyficznym, ale no, jak w większości rzeczy się z nim nie zgadzam, ale bardzo się lubi.
Dobrze, dobrze. A propos właśnie może Tomasza Terlikowskiego i tego skrzydła polskiego katolicyzmu. Ja mam takie poczucie, że w Polsce katolicyzm to nie jest już po prostu wiara, tylko to jest światopogląd.
Dobrze ja tak czuję coś?
Wiesz co, znaczy...
To jest straszne, nie?
Bycie, bycie katolikiem ma w sobie coś z jakiejś deklaracji światopoglądowej. No oczywiście on zakłada pewne deklaracje światopoglądowe, ale jednak chrześcijaństwo czy bycie katolikiem to nie jest światopogląd.
No oczywiście, tak, jasne, tak. No, no.
To jest, to nie jest etyka nawet, to nie jest moralność nawet, wiesz, bo, bo są w Ewangelii przykłady ludzi, którzy byli doskonale moralnie, a chrześcijanami nie zostali. Widzę ten tak zwany bogaty młodzieniec choćby. Ale jakby chrześcijaństwo w ogóle dzisiaj powinno jakby wrócić do swojego korzenia, ja mam wrażenie, czyli do tego, że ono jest relacją. Wiesz, to nawet powiedzenie, że Bóg istnieje, to nie jest chrześcijaństwo, tak? No bo w piśmie masz wyraźnie stoi, szatan też wierzy i drży, tak? Czyli można powiedzieć, że jest jakoś tam wierzący i nie za bardzo praktykujący, tak? Czyli on po prostu uznaje istnienie Boga. Natomiast to co z tego dla niego wynika? A więc nie Boże, wierzę, że Ty jesteś, tylko Boże, ja Ci ufam, tak?
Mhm.
Nie Jezu, wierzę w Ciebie, tylko Jezu, ufam Tobie. To jest chrześcijaństwo. I z tym jest największy problem, bo często chrześcijaństwo jest sprowadzane do tego, czy wolno, czy nie wolno in vitro, czy, czy wolno i nie wolno iść z tym albo z tamtym do łóżka w takich sytuacjach, czy wolno to, czy nie wolno tamtego, a gdzie jest Pan Jezus w tym wszystkim i gdzie jest relacja z Nim?
To prawda, no właśnie o tym mówię, tak. Tak.
Nie Pan Jezus Bozia, tak? Do którego tam trzeba miziu, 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 słodko, tak? Tylko gdzie, gdzie, kim jest dla, w twoim życiu ten, ten Jezus Chrystus? No kim On dla ciebie jest, tak? I z tym jest poważny problem, dużo poważniejszy niż no, nawet się wyjdzie na ulicę i się zapyta, co Kościół, co katolicyzm sądzi na przykład o tym in vitro. Każdy ci odpowie.
Tak, to prawda.
Ale wyjdź i zapytaj o to, co, co, co sądzisz o Jezusie Chrystusie, albo co, co ludzie sądzą. No, no, tam pięć procent ci coś odpowie, co będzie się trzymało kupy.
No to prawda, bo jakoś nie bardzo potrafimy rozmawiać o wierze, to, to o jakichś swoich wątpliwościach i to jest, to jest jakąś sztuką, czy tego się trzeba nauczyć, czy czego się trzeba nie bać, czy...
No bo to jest inna rzecz, że mamy to, ale to...
No dzisiaj nie jest łatwo mówić o jakichś takich głębokich rzeczach, bo strasznie wszystko jest płytkie i powierzchowne.
Wiesz co, płytkie to ja bym nawet nie powiedział, tylko jest bardzo zapalne, to znaczy my dzisiaj mamy bardzo krótki lont w bardzo wielu sprawach, tak?
Mhm.
To znaczy to, to wystarczy dotknąć tematu Jezus, żeby to nam przeszło na temat Kościół, żeby to nam przyszło na, wiesz, księża są grubi, każdy wygląda, jakby się spodziewał wikarego, a poza tym jest ojciec Rydzyk, wiesz, i mają dużo hajsu i molestują.
No tak.
E, Takie jakieś absurdalne zbitki, a z drugiej strony to nieprawda, tylko ojciec Tadeusz, tylko Radio Maria, tylko Kościół nas wybawi i tak dalej, i tak dalej. I od razu się zaczyna młotkowanie i bicie po głowach. Natomiast problem jest generalnie taki, że, no właśnie, to mówiliśmy o tym, co to jest chrześcijaństwo, ale drugi problem jest taki, że w Polsce jest coś takiego wciąż, co myśmy kiedyś nazywali prywatyzacją wiary, tak? To znaczy, że nam jest bardzo trudno otworzyć się, że właśnie to, co mówisz, żeby, żeby dzielić się doświadczeniem, że my raczej wierzymy w tłumie niż jakby, wiesz, niesie nas to, niż, niż gdzieś tam indywidualnie to przeżywamy, a później umiemy o tym opowiedzieć, podzielić się, czy przeżyć to przed kimś.
Żeby porozmawiać, tak.
Wiesz, to też nie jest tak, że wszyscy to mają, bo ja mam wrażenie, jak patrzę, jak jeżdżę po tym kościele polskim, że on się bardzo zmienia, a to bardzo zmienia oznacza, że on się w, miejscami spłyca i to znaczy, że to zaraz odpadnie, bo to jest już tylko światopogląd i tak dalej, ale są też miejsca, gdzie się pogłębia i to nie są wcale małe miejsca. Znaczy ja widzę, że, że chyba się to sprawdzi, co mówiliśmy jeszcze parę lat temu, Że to będzie mniejszościowa wspólnota, takich naprawdę jakoś tam wierzących ludzi zmagających się ze swoją wiarą, yy, kreatywna, być może fajna, być może coś zmieniająca, ale to będzie na pewno znacząca mniejszość, tak? To, to, to my już większością, mam wrażenie, chyba długo w Polsce nie będziemy.
Ale tak jest tylko w świecie zachodu, prawda? Bo jednak świat wschodu mocny duchowo jest bardzo i tam...
Afryka tak samo, w której czy pracuję, czy, czy Ameryka Łacińska, tam się jednak zupełnie inaczej na to patrzy.
No właśnie.
Znaczy w, w Europie my mamy problemy, których oni nie rozumieją za, za, za Chiny Ludowe. Po prostu nie wiedzą, o co nam chodzi.
Aha.
Bo oni mają ten, oni mają ten zmysł religijności, dla nich to jest oczywiste, że to jest wpisane jakoś i to trzeba przeżywać tak lub siak, bo nie wszyscy idą, wiesz, do kościoła, tylko są na przykład te kościoły garażowe, gdzie koleś ci wynajmuje garaż, kupuje Biblię po prostu, a później mówi: Jezus w każdy wtorek za pięćdziesiąt dolarów posmaruje ci niebieską maścią wszystko i wszystko ci zejdzie, tak?
Tak.
I y, jak ci posmaruje niebieską maścią, to ci wszystko zejdzie i będziesz nieprzytomny do następnego wtorku, kiedy musisz przyjść i kolejne pięćdziesiąt dolarów zapłacić. Przecież, no słuchaj, a T B Joshua, pisałem o tym w jednej ze swoich książek w, w Nigerii, ten główny profet, który tam po prostu tam setki tysięcy ludzi rocznie przyjeżdżają.
Bardzo ciekawa praktyka.
I każdy oczywiście zostawia skromny dar serca, wiesz, dla, dla proroka.
Ale ojciec Baszbora też dosyć dużo <clears throat> zebrał, Baszobora, tak.
No nie, ale ojciec Bashobora, umówmy się, ojciec Bashobora to jest jednak zupełnie inna historia.
Zebrał na stadionie trochę.
No nie, no ale ojciec Bashobora zebrał tych ludzi, że się modlili, a nie żeby robić czary mary.
Okej.
No wiesz, nie, nie, nie.
Dobra, dobra, tfu, tfu, wycofuję się z tego w takim razie.
Jeszcze wiesz, a poza tym nagadanie na ojca Bashobory, mi się to najbardziej podobało, jak w Polsce była ta dyskusja, co to jest? Zabobon! Po prostu przyjeżdża i się będzie leczył. A jak jedna pani z drugą nosi nitkę kabalistyczną, to zabobon nie jest? A jak do wróżbity o znanym nam wszystkim imieniu dzwonią, to, to nie jest zabobon, to jest dwudziesty pierwszy wiek i racjonalizm, tak? I pismo wróżka, jeszcze czy tam jeszcze coś.
No nie wiem, co ci na to odpowiedzieć, no.
Nic, tak tylko sobie gadam.
Właśnie, właśnie. A może to jest tak, że, że wiesz, to Kościół trochę jest winien temu, bo nie ewangelizuje, tylko odpowiada na jakieś zapotrzebowania społeczne.
Nie, to też nie ma, wiesz, już, to już nie jest Kościół jako monolit. To już nie jest tak, że wiesz, jest episkopat, Kościół i to ten.
No.
Naprawdę uwierz mi, że Kościół się w Polsce tak potrafi różnić parafia do parafii, że, yy, że, że, że naprawdę warto też go poznać.
Wyobrażam sobie.
Dlatego, że są takie miejsca, gdzie no, ciężko jest wytrzymać, mimo że tam dalej jest Pan Jezus i chyba mam wrażenie, że jemu też czasami ciężko jest wytrzymać, ale są takie, gdzie, yy, gdzie naprawdę to wszystko żyje, gdzie to kwitnie, gdzie to, wiesz, gdzie to widać, że coś tam trzeba było przepracować i to rośnie. Więc jak ja rozmawiam też z ludźmi, wiesz, bo często no przecież mam spotkania, głównie ze świeckimi, a nie z księżmi, no to im mówię, słuchajcie, wy przestańcie, wyście sobie wbili do głów, że Ewangelia to jest podręcznik do hodowli, bo jest coś takiego, wiesz, ten podhalański model kontaktów, tak? Że oni uwierzyli, że są pasterzami dosłownie, a my uwierzyliśmy, że jesteśmy owcami dosłownie. Czyli ich zadaniem jest wziąć kij i nas zaganiać, a my mamy tylko beczeć i dawać się strzyc, nie? Raz, raz na jakiś czas. I my to robimy i oni to robią, a to przecież trzeba, kurka wodna, jakoś, wiesz, na jakieś... No, yy, Pani mi mówi ostatnio na spotkaniu, proszę pana, to pan tak mówi, żeby sobie znaleźć kościół, żeby sobie znaleźć księdza, który ten...
No, o, o, to bym to samo bym powiedziała, panie.
Proszę pana, pan ta, ta, czy churching, żeby uprawiać. Proszę pana, jak? On mnie nie pochowa. Ja mówię, proszę pani, a co to pani za różnicę zrobi, czy on panią pochowa, czy nie? Pani już będzie po tamtej stronie, a tak pani schrzani se dwadzieścia pięć lat życia, po prostu z tym człowiekiem, który będzie pani y, truł jakieś, y, nie wiadomo jakie historie, y, bo on pani kwitka nie da po śmierci, a pogrzyba pani ten kwitek po śmierci, ale pani duszę ocaliła, tak? Ludzie, jak, jak trzeba ubezpieczenie kupić, jak trzeba samochód kupić, jak trzeba flaki kupić albo wino kupić, to potrafią jeździć na drugi koniec miasta, bo jest promocja, bo jest taniej, bo jest to, bo jest fajnie. Ale do kościoła to jak owca po prostu, do pierwszej lepszej zagródki, me, prawda? O Jezu, ksiądz niedobry, ksiądz mnie skrzywdził, wiesz. No kurka wodna, Pan Bóg nam dał umysł i, i, i używajmy go też w tym celu.
Dobra, powiedz mi, amen, skąd w tobie jest taka moc?
Amen.
No bo narkotyki, okej, ale jakieś Boże, czy...
Narkotyki. Tak jest. Wszystko. Nie, to Marcin daje tylko mi.
Aha.
To, to co on daje.
Marcin Prokop.
Tak, nie, tak naprawdę to wiesz, komunia święta i ciasto. To są dwa fundamenty mojego życia, zawsze to powtarzam. Komunia święta i ciasto.
Jakie ciasto?
Nieważne, może być każde ciasto, najczęściej szarlotka, ale może być też sernik, różne rzeczy. Ja codziennie przyjmuję komunię świętą i codziennie jem ciasto. I, i to naprawdę, wiesz, bardzo mnie buduje. No i mówię zupełnie poważnie.
Alright. Nie, ja, ja ci absolutnie w to wierzę, poza tym ja to widzę, no wiesz, moc jaka od ciebie bije, prawie zwiewa mi włosy z głowy, więc będę się musiała pójść zaraz uczesać ponownie po prostu.
Mówię zupełnie poważnie. No. Nie, nie, spokojnie, spokojnie, nie, nie, to wiesz... Ojej, to może jakieś charyzmaty mam, hej, czekaj, takie fryzjerskie jakieś, wiesz, po prostu fu, fu, fryzur, dokładnie.
Do burzenia, do burzenia fryzury.
Żaden lakier nie utrzyma się przede mną, a teraz chodźcie i wrzućcie dolara do pudełka.
Tylko nie smaruj mnie niczym na niebiesko. Dobra, bardzo ci dziękuję.
Dobra.
To była bardzo interesująca rozmowa.
A to już mam iść, tak sobie?
Nie, zaraz, chwila, zaraz będzie druga część, ale teraz się musimy pożegnać.
A, dobra. Proszę Państwa, to jest jedyny program taki, który widziałem, który jest tak nowatorsko robiony, że składa się z dwóch części. Pierwsza część jest najpierw, a później jest część druga. Nie odwrotnie.
Tylko u nas, tylko u nas.
Anna Dziewit-Meller. I ja.